Siemano, jeśli jesteś początkujący w temacie tatuażu, dziś dowiesz się, co robić, a czego nie robić na sesji tatuażu, tak aby zmaksymalizować efekty, ułatwić nam pracę, umilić sobie czas spędzony w studiu, żebyśmy wszyscy byli zadowoleni. Zapraszam. Jest kilka rzeczy, które w dniu sesji bezwzględnie musicie robić, kiedy już przyjdziecie do studia. Pierwszą z nich jest obdarzenie tatuatora zaufaniem. Jeżeli już wybraliście tatuatora, to znaczy, że jesteście w miarę pewni jego, jego umiejętności, więc słuchajcie jego sugestii co do wzoru, co do wielkości, co do umiejscowienia. Niejednokrotnie jest tak, że wasz pomysł nie współgra z technologią wykonywania tatuażu i po prostu nie da się zrobić czegoś tak małego, niedobrze będzie to wyglądać w tym miejscu. Bardzo ważne jest, żeby zaufać tatuatorowi i słuchać jednak jego sugestii i rad na temat wzoru. Bądź punktualnie. Tatuaż to niejednokrotnie ogrom pracy. Jeśli się spóźnisz, jeśli się poważnie spóźnisz na sesję, to może być tak, że po prostu nie zdążymy wykonać twojego tatuażu, a czasami rozbijanie jakiejś małej wlepki na dwa spotkania to totalny bezsens, strata czasu, strata pieniędzy, więc po prostu przyjdź punktualnie. Weź ze sobą jakieś ciuchy, które możemy zniszczyć, bo podczas tatuowania będzie wszędzie w każdym kierunku chlapać twoja krew, mózg i tusz i po prostu wszystko będzie ubrudzone, więc niejednokrotnie takie ciuchy nadają się po prostu do wyrzucenia. Tusz się strasznie ciężko spiera, więc ubierz się w coś, coś takiego, co będziemy mogli od razu wywalić do kosza i spalić. W każdym studiu panuje dosyć mocny rygor B H P, więc ważne jest, aby po przyjściu do studia słuchać poleceń tatuatora i poleceń pracowników studia. Poinstruują Cię, gdzie możesz usiąść, gdzie możesz zostawić swoje rzeczy osobiste, czego wolno dotykać, czego nie. Bardzo ważne, żeby się do tego zastosować. To zabrzmi dosyć absurdalnie, ale często jest z tym problem. Umyj się w dniu sesji. Trzydniowe skary i woda spod ogórków spod skrzydła to nie jest fajna rzecz na ośmiogodzinną sesję. <laughs> Utrudnia nam to bardzo pracę, jest niefajnie, także fajnie by było się umyć. Na sesję przyjdź yy, samotnie, nie zabieraj babci, cioci, yy, chłopaka, męża, żony, psa. Yy, oni w niczym nie będą nam pomagać, a mogą utrudniać, dlatego że będziesz yy, konsultować wzór, umiejscowienie z osobami trzecimi, które tak naprawdę nic nie mają do twojego tatuażu. To jest twój tatuaż, tylko i wyłącznie twój. Chodzi tutaj o twój gust, twoje upodobania i to ty masz podjąć właściwą decyzję, sugerując się poradami tatuatora, yy, a nie poradami osoby, która jeszcze mniej niż ty się na tym zna. Także przyjdź sam. Teraz część najważniejsza, czego nie wolno absolutnie robić podczas um, tatuowania w dniu sesji. Pierwszą z takich rzeczy jest niezostawienie swoich rzeczy prywatnych poza obszarem wskazanym przez tatuatora. W studiu, tak jak wcześniej wspomniałem, panują dosyć rygorystyczne zasady B H P. Twoje i nasze bezpieczeństwo jest tutaj najważniejsze, więc przynosząc nam gronkowce, paciorkowce i inne badziewie na swoich ciuchach, telefonach, torebkach, plecakach, Nie możemy tego rozsiewać po całym studiu, musimy to zostawić w jednym miejscu i niech to sobie tam spokojnie czeka, aż skończymy tatuować. I działa to też w drugą stronę, kładąc to gdzieś w miejscu, gdzie istnieje ryzyko jakiegoś skażenia biologicznego, możesz zabrać taki H C V ze sobą do domu i przekazać go na przykład swojej siostrze czy dziecku. Tego też byśmy absolutnie nie chcieli. Także nie wolno zostawiać swoich rzeczy osobistych poza obszarem wyznaczonym przez tatuatora i obsługę studia. Staraj się też niczego nie dotykać. Niektóre rzeczy są sterylne, higienicznie czyste. Nie chcielibyśmy, żebyś przeniósł, przeniosła zarazki z dłoni na, na te rzeczy, bo to stwarza kolejne ryzyko dla Ciebie i dla nas. Kiedy naniesiemy wzór na skórę, odbijemy kalkę, potrzebujemy kilku minut, aby ta kalka nam wyschła. W tym czasie nie dotykaj tego wzoru. Twoje palce są brudne, Twoja skóra przy odbijaniu wzoru została zdezynfekowana, więc nie dotykaj go, żeby po prostu nie nanieść tam jakichś bakterii, wirusów, innych grzybów, bo to stworzy ryzyko zagrożenia. Może nie niebezpiecznego dla życia, ale na pewno niebezpiecznego dla tatuażu. Tatuaż może się gorzej goić i po prostu gorzej wyglądać. Kolejne nieco absurdalne, ale nie pij alkoholu podczas sesji. Niejednokrotnie miałem taki przypadek, że pan gdzieś tam trzymał butelkę coli w ręce, ta kola była podejrzanie rozrzedzona. Po dwóch godzinach okazało się, że zrobił się bardzo żywy, zaczął się bardzo ruszać, pokazywać mi jakieś filmiki na YouTubie, a po prostu czuć było od niego gorzałe, więc picie alkoholu podczas sesji to nie jest dobry plan. To w niczym ci nie pomoże, a nam utrudni pracę i uniemożliwi wykonanie ładnego tatuażu. Najważniejsza rzecz, kiedy już dziaramy, nie ruszaj się, nie sięgaj co chwilę po telefon do kieszeni, nie kop nogami z bólu, nie rozglądaj się po studiu, staraj się też nie gadać, dlatego że każde odwrócenie głowy, każde sięgnięcie po telefon, każde scrollowanie Instagrama na telefonie sprawia, że całe ciało minimalnie zmienia swoją pozycję. W takim momencie pociągnięcie ładnego, równego konturu jest po prostu niemożliwe, a nie chcemy zrobić ci brzydkiego tatuażu, więc staraj się leżeć, siedzieć nieruchomo przez całą sesję. Ważna rzecz z mojego doświadczenia. Nie żuj gumy podczas sesji, zwłaszcza jeśli jest to Twój pierwszy tatuaż i nie wiesz, jak Twój organizm zareaguje na ból i na kontakt z igłami. W moim przypadku było tak, że pan zasłabł podczas tatuowania. Kolega ze studia w ostatniej chwili zauważył, że do gardła spada mu guma do żucia, którą miał w ustach. Mógł się tym udławić, mogło, mogło dojść do dużego nieszczęścia, także jeżeli jest to Twój pierwszy tatuaż, nie wiesz, jak zareagujesz, dobrze by było nie żuć gumy podczas tatuowania. Kiedy robimy jakąś przerwę, zawijamy tatuaż folią, żeby zabezpieczyć go przed czynnikami zewnętrznymi. Kiedy z tej przerwy wracamy, nie pomagaj tatuatorowi i nie ściągaj tej folii na własną rękę. Dotykasz wtedy własnej krwi, co dla Ciebie oczywiście nie stanowi żadnego zagrożenia, ale potem te ręce ubrudzone Twoją krwią mogą dotykać różnych rzeczy wielorazowego użytku w studiu, takich jak na przykład dystrybutor z wodą, kubek, meble studyjne i tak dalej, i tak dalej. I roznosisz po prostu tam zarazki. Oczywiście Ciebie się to pewnie nie tyczy, ale może przed Tobą była osoba zakażona wirusem H C V, która też tak macała wszystko. Potem to zabierasz ze sobą do domu, także nie pomagaj tatuatorowi, nie odwijaj sam folii ze świeżego tatuażu. Nie dotykaj też świeżej dziary. Na Twoich rękach jest mnóstwo zarazków, absolutnie nie wolno Ci dotykać świeżego tatuażu. Po wykonanym zabiegu tatuator zabezpieczy Twój tatuaż odpowiednim opatrunkiem. Absolutnie przez pierwszych kilka godzin nie wolno Ci go dotykać. Po powrocie do domu zrobisz to wszystko, co trzeba zrobić ze świeżym tatuażem. Instrukcję dostaniesz od tatuatora po zakończonej sesji. Natomiast w trakcie tatuowania i zaraz po wykonaniu tatuażu nie dotykaj brudnymi łapami wytatuowanego miejsca.